Pewien kaznodzieja powiedział, że postrzeganie życia przez człowieka jest jak z małym chłopcem, który wpatruje się przez drobną szczelinę na małą część boiska, stojąc za ogrodzeniem podczas meczu. Nasze postrzeganie życiowych doświadczeń jest ograniczone, jednak Bóg dzięki swojej wszechwiedzy jest jak sędzia na boisku, który widzi dokładnie, co dzieje się podczas me- meczu. On, on nie tylko wie, co się dzieje aktualnie, ale także doskonale przewiduje następne losy naszego życia. Z, z pewnością możemy Mu zaufać w każdej, nawet trudnej sytuacji. By rozwinąć ten temat, chciałbym Cię zaprosić do kolejnego odcinka z serii Idąc ciemną doliną. Gdyby Bóg rzeczywiście wyjaśnił nam powody, dla których przyzwala na taki bieg rzeczy, jaki obserwujemy wokół, byłoby to zbyt wiele dla naszych skończonych umysłów. Pomyślmy o małych dzieciach i ich relacji z rodzicami. Trzyletnie dzieci niewiele rozumieją z tego, dlaczego rodzice pozwalają na pewne rzeczy, a na inne nie. Lecz mimo iż nie mogą pojąć powodów, którymi kierują się rodzice, potrafią zrozumieć, że je kochają i dlatego mogą im zaufać i żyć bezpiecznie. I tego właśnie potrzebują. Różnica między Bogiem a ludźmi jest nieskończenie większa niż między trzydziestoletnim rodzicem i jego trzyletnim dzieckiem. Nie powinniśmy spodziewać się, że zdołamy pojąć wszystkie cele Boże, ale dzięki krzyżowi i Ewangelii Jezusa Chrystusa możemy poznać Jego mi- miłość. A tego właśnie potrzebujemy najbardziej. Co by się stało, gdyby Jezus przyszedł na ziemię z mieczem w ręku, aby zniszczyć wszelkie źródła cierpienia i zła? Nie ostałby się żaden człowiek. Jeśli wydaje nam się to niesprawiedliwe, to dowodzi jedynie, że nie wiemy, do czego naprawdę jesteśmy zdolni, nie znamy swojego serca. Jednak Jezus nie przyszedł na ziemię po to, by wymierzyć sprawiedliwość, ale by jej doświadczyć. Jego dłoń nie zacisnęła się na rękojeści miecza, lecz została prze- przybita że żelaznym gwo- gwoździem. Chrześcijaństwo od wieków naucza, że Jezus umarł na krzyżu w nasze mi- mi- miejsce, ponosząc karę za nasze grzechy, aby pewnego dnia móc powrócić na ziemię i położyć kres wszelkiemu złu, nie niszcząc nas. Biblia mówi, że Jezus jest światłością świata. Jeśli wiemy, że nas kocha i że nic nie, nie może wyrwać nas z Jego ręki, że On zabiera nas do domu Bożego i, Bo- i Bożej przyszłości, będzie dla nas światłem w ciemności, nawet wtedy, kiedy wszystkie inne światła zgasną. Jego miłość do nas teraz i niezawodna nadzieja na, na przyszłość rzeczywiście są światłem w ciemności, dzięki któremu możemy odnaleźć drogę. Pierwsze rozdziały Biblii głoszą, że cierpienie na świecie jest rezultatem grzechu, a konkretnie pierwotnego grzechu, jakim było odwrócenie się ludzkości od Boga.
Gdy Adam i Ewa okazali nieposłuszeństwo swojemu Stwórcy, Bóg opisał, jak będzie wyglądał upadły świat. To był niemal katalog wsze-, wszelkich form cierpienia, duchowe wyobcowanie, wewnętrzny ból psy-, psy-, psychiczny, okrucieństwo i konflikty interpersonalne i społeczne, klęski naturalne, choroby i śmierć. Całe to naturalne i moralne zło ukazane jest jako konsekwencja fundamentalnego zerwania naszej relacji z Bogiem. Cierpienie pojawia się, kiedy Adam i Ewa zostają wygnani z Edenu. Ich wygnanie jest pierwotną manifestacją cierpienia jako wymierzonego sądu. Apostoł Paweł odwołuje się do tych wydarzeń pisząc: albowiem sądzę, że utrapienia teraźniejszego czasu nic nie znaczą w porównaniu z chwałą, która ma się nam objawić. Gdyż stworzenie zostało poddane znikomości nie z własnej woli, lecz z woli tego, który je poddał, w nadziei, że i samo stworzenie będzie wyzwolone z niewoli skażenia ku chwalebnej wolności dzie- dzieci Bożych. Słowo znikomości można również przełożyć jako daremności. Być daremnym to znaczy nie spełnić swojego celu, dokładać starań i widzieć, że nie zdają się one na nic. Świat znajduje się obecnie w stanie przekleństwa, jest daleki od tego, jaki miał być. Ludzie nie zostali stworzeni do tego, aby doświadczyć śmierci, bólu, żałoby, rozczarowania, zerwanych relacji, chorób i klęsk natur- naturalnych. Świat, w którym mieliśmy mieszkać, nie miał wyglądać w ten sposób. Świat poddany znikomości jest światem rozbitym, w którym rzeczy nie funkcjonują tak, jak powinny. Dlatego istnieje zło i cierpienie. Paweł stwierdza, że ten sąd nie świadczy o tym, że Bóg nas porzucił. Prze- przeciwnie, sąd był celowym działaniem. Gdy Bóg osądził świat, poddając go cierpieniu, przyświecał mu w tym plan odkupienia całego stworzenia. Bóg dokonał tego w nadziei ostatecznego, cudownego i chwalebnego odkupienia ze zła. Ten krótki werset ma w sobie niezwykłą głębię. Sugeruje, że gdy ludzie odwrócili się od Boga, istniały tylko dwie możliwości: albo natychmiastowe unicestwienie, albo droga ku odkupieniu, która wiodła przez wiele straty, smutek i ból, nie tylko dla ludzi, ale ta także dla samego Boga. Jest tu nawet aluzja, że przyszła chwała będzie wręcz większa niż wszelkie cierpienie. Niemniej do tego czasu żyjemy w mroku. Świat został stworzony przez Boga, a zatem posiada pewien fundamentalny porządek moralny. A jednak coś w tym porządku za-, zawodzi. Jest częściowo, choć nie, nie całkowicie, złamany. Pewien biblista twierdzi, że, że, że podczas gdy Księga Przysłów ukazuje nam rzeczywistość Bożego porządku, Księga Hioba wskazuje na jego sk- skrytość, a Księga Koheleta na jego zagmatwanie. Na końcu Księgi Hioba Bóg wkracza na scenę i potwierdza, że porządek moralny świata jest nienaruszony, ale pozostaje w znacznej części ukryty przed ludzkim wzrokiem.
Choć nadal można dostrzec akty sprawiedliwości, gdy ludzie źli wpadają w pułapki, które sami zastawili na innych, cierpienie jest w znacznej części nieproporcjonalne i niesprawiedliwie rozdzielone, a ludzie dobrzy mogą umrzeć i umierają młodo. Nowy Testament prezentuje tę, tę samą perspektywę. W dziewiątym rozdziale w Ewangelii Jana Jezus uzdrawia niewidomego i wyjaśnia uczniom, że choroba nie była wynikiem grzechu tego człowieka, ani jego, ani jego rodziców, lecz wystąpiła, aby wypełniły się nieodgadnione zamiary Bo- Boże. Dlatego nie należy automatycznie winić cierpiących za stan, w jakim się znaleźli. Ta biblijna idea nie tylko odbiega od nauk o karmie, ale jest także sprzeczna ze zdrowym rozsądkiem. Pewien psycholog wykazał, że większość ludzi głęboko pragnie wierzyć, że ludzie dostaną to, na co zasłużyli i zasługują na to, co ich spotyka. Mają tendencję przypisywać winę ofiarom tragedii, szczególnie jeśli niemożliwe jest ukaranie sprawcy. Bierze się to z naturalnej ludzkiej skłonności doszukiwania się sensu w rzeczywistości, a prawdopodobnie także z głębokiej potrzeby wiary, że zachowujemy kontrolę nad własnym życiem. Ludzie chcą wierzyć, że mnie to może nie, spo, nie spotkać, bo jestem mądrzejszy, lepszy i wiem, co robię. Perspektywa biblijna jest mniej przychylna tym, którzy nie, nie cierpią i łagodniejsza wobec tych, których dotknął ból. Cierpienie w znacznej mierze jest tajemnicze i niesprawiedliwe. Tę pra- prawdę, że cierpienie jest wrogiem Boga, można dostrzec w Ewangelii Jana w jedenastym rozdziale, kiedy Jezus przy, przybył z wizytą do rodziny zmarłego przyjaciela Łazarza. W większości przykładów czytamy, że Jezus zbliżył się do grobu, rozrzewniwszy się w sobie lub okazując głębokie wzruszenie. Ale takie tłumaczenie nie oddaje całej siły tych słów. Greckie słowo użyte przez Jana oznacza dosłownie ryczeć z gniewu. Pewien teolog pisze, Jan mówi nam w istocie, że Jezus zbliżył się do grobu Łazarza nie w stanie niepohamowanego smutku, lecz nieokiełznanego gniewu. Dlaczego widok grobu Łazarza i smutku jego bliskich tak bardzo rozgniewał Jezusa? Przecież wie, wiedział dobrze, że niebawem obróci zawodzenia smutku i żałoby w okrzyki zachwytu i radości, wskrzeszając Łazarza z martwych. Inny teolog powiedział, że to śmierć była obiektem jego gniewu, a poza śmiercią ten, który trzymał w ręku mocy śmie- śmierci i którego zniszczyć przyszedł, gdy zstąpił na ten świat. Oznacza to, że zło, śmierć i cierpienie są wrogami Bożego stworzenia i samego Boga. Misją Jezusa było stawić czoło złu i położyć mu kres. Jednak, jak widzieliśmy, zło jest tak mocno zakorzenione w ludzkim sercu, że gdyby Chrystus przybył w całej swej potędze, aby zniszczyć zło wszędzie, gdzie zdoła je znaleźć, musiałby zniszczyć ta- także nas.
Zamiast przybyć jako wódz na czele armii, poszedł z słabości na krzyż, aby zapłacić za nasze grzechy, dzięki czemu pewnego dnia powróci, aby unicestwić wszelkie zło, nie musząc wylewać sądu na, na nas. Będzie mógł wziąć nas do, do siebie, bo na Golgocie wziął na siebie należny nam sąd. Jeśli chciałbyś poprosić o modlitwę w jakiejkolwiek sprawie, to napisz w komentarzu poniżej. Jeśli masz potrzebę z kimś porozmawiać, to napisz do nas pod adres mailowy pastor małpa kościół początek kropka p l. Cieszę się, że wysłuchałeś te-, tego do końca. Jeśli podobało się Tobie, to proszę daj łapkę w górę i udostępnij to dalej. Jeśli chcesz być z nami na bieżąco, to zasubskrybuj nasz kanał, a jeśli chciałbyś nas bliżej poznać, to zapraszamy na niedzielne spotkania, o których więcej się dowiesz na naszej s-, stronie internetowej w w w kropka kościół początek kropka p l. Trzymajcie się. W imieniu Kościoła Początek życzymy Wam przede wszystkim zdrowia i zaufania do Boga, który wie wszystko i zna przy-, przyszłość, a ona jest pełna nadziei i radości.